Dzień dobry, witajcie moi drodzy w dniu... Jeszcze raz. Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Pick a Card. W dniu dzisiejszym porozmawiamy troszkę na temat tego, jak spełniać swoje marzenia i pragnienia. Co możesz zrobić, jak sobie w tym pomóc, a co Ci też w tym przeszkadza. I aby móc stworzyć, zrealizować swoje właśnie marzenia, tworzyć swoje marzenia, realizować, to też już niwelujemy owe przeszkody i realizujemy to, co może nam dopomóc. Zatem w dniu dzisiejszym Pick a Card i mam nadzieję, że ten temat Was zainspiruje i także zaciekawi. Zanim rozpocznę, podpowiem tylko, że jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, tarot, karty anielskie, numerologia, rytuały nie są mi tutaj obce i gdzieś tam w tych technikach się tutaj posługuję. I teraz tak, będę Wam chciała tutaj pokazać w proponowanych różnego rodzaju playlisty, które mogą Was chcieć zainteresować. Oprócz Pick a Card mamy tutaj horoskopy, naukę tarota, Wasze pytania, moje odpowiedzi, live, wszystkie informacje tu, ale także i w opisie filmu. Zapraszam Was również do obserwowania mnie na Instagramie, na Facebooku również tam jestem, na Instagramie jest mnie troszkę więcej, zatem jeżeli macie ochotę zobaczyć karty dnia, być może quizy tarotowe, to zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. A teraz już szybko przechodzimy do rzeczy. Już tutaj będę pokazywała Wam grupy kart, które się tu realizują. Mamy trzy grupy kart. Mamy tutaj trzy kamienie. Te kamienie ukrywają również runy. I podpowiem Wam tutaj na samym końcu, jaka runa była pod daną właśnie grupą kart. Zatem to będę wyciągała na samym końcu dla Was, aby gdzieś tam dać tak zwaną kropeczkę nad i. I teraz, moi drodzy, zastanówcie się chwilkę nad tym, która grupa kart będzie tą Waszą, nazwijmy to, wybraną, tą, w którą chcecie tutaj celować. I teraz tak, włączę tu podgląd, bo widzę, że jeszcze nie włączyłam. I teraz tak, włączony, włączony. Pierwsza grupa kart, druga grupa kart i trzecia grupa kart. I teraz tak, będziemy tutaj patrzyli na te Grupy kart. Wybierzcie tą, która do Was mówi, ta, która gdzieś tam jest z Wami spójna. Być może któryś kamień przykuł Waszą uwagę. Pierwszy, drugi, czy też ten trzeci. Możecie również zatrzymać filmik i zastanowić się, jaka tutaj grupa kart jest dla Was. No, pamiętajmy pytanie, jakie brzmi do tego właśnie zagadnienia, to jak tutaj tworzyć i realizować swoje marzenia i pragnienia. Osoby, które wybrały pierwszą grupę kart, będziemy patrzyli. Pierwsza karta, moi drodzy, jest to Królowa Buław. Najprawdopodobniej tą grupę kart wybrały osoby, które są takie temperamentne, osoby, które nie dadzą sobie też w kaszę dmuchać, tak? Osoby, które potrzebują tych właśnie realizacji, być może też gdzieś tam dzielą skórę na przysłowiowym niedźwiedziu, czyli bardzo szybko. Warto, żebyście się zastanowili, stworzyli plan i realizowali to. To, co należy unikać, to nad czym gdzieś tam może nie potraficie też zapanować. Karta tutaj pustelnika, czyli unikajcie takiego izolowania się w tym wszystkim. Karta pustelnika też może mówić o tym, że gdzieś tam marzenia, pragnienia nosicie bardzo, bardzo głęboko w sobie. Bardzo byście chcieli je zrealizować na już, na teraz, no ale właśnie, to jest tylko w tobie. Bardzo często jest to historia, kiedy bardzo dużo bym chciała, bardzo dużo bym chciał, ale gdzieś tam brakuje mi motywacji do tych działań. I to jest troszeczkę sprzeczne. Dlaczego? Królowa Buław. Buławy to jest energia, to jest szybkość w gorącej wodzie kąpany. Tutaj jakieś marzenia, które się gdzieś tam realizowały, zrodziły bardzo dawno najprawdopodobniej temu już w Was. Być może one były odkładane na tak zwane wieczne nigdy, a z drugiej strony jesteście w tak zwanej gorącej wodzie kąpani, także macie takie dwie sprzeczne historie. To jest to, czego unikać. Działajcie jak najbardziej, ale też działajcie w sposób tak zwany logiczny i przemyślany, tak? Tutaj jest karta, która mówi o tym, to co możesz zrobić w całej tej okazałości i to, co gdzieś tam i na co masz wpływ. Król Buław, tak? No jak zwykle karty osobowe stwarzają najwięcej problemów, gdy nie pytamy o osobę, a mamy jakieś zdarzenie. Popracować nad swoim temperamentem, nad realizacją wszelkich właśnie działań, które w duszy Ci grają, tak? Pustelnik to jest to, co mamy w środeczku, tak? To, nad czym długo się gdzieś tam być może baliśmy pokazać, a chcielibyśmy, żeby to się realizowało. Czasem jest tak zwany wehikuł czasu, no dobrze, pomyślę jest, ale jakby czas realizacji, który ma się tworzyć, jest zbyt długi i to Was też może zniechęcać. Zatem popracować nad niecierpliwością, nad swoim temperamentem i nad tym, aby to się w końcu realizowało. Dla niektórych z Was może również to wnosić, że macie kogoś w otoczeniu, kto może Was popchnąć do działania, kto może Was wesprzeć, na kim się możecie też oprzeć, tak? A jakie środki i czynniki możecie jeszcze dołożyć do tego, aby te marzenie, pragnienie się mogło zacząć realizować, tak? Karta diabła, no właśnie, wyjdźcie z kajdanów, które sobie sami nałożyliście. Karta diabła mówi też o tym, że gdzieś tam spętaliście się, być może właśnie działacie na tak zwaną okrętkę, tak? Karta diabła mówi o ubezwłasnowolnieniu. Karta diabła mówi też o tym, że powielamy jakieś schematy, czyli chcemy zbyt szybko, chcemy zbyt, być może wszystko naraz, a jeżeli coś wymaga cierpliwości, długofalowego działania, to zostaje to w tak zwanej myśli, tak zostaje to na półce, no bo to jest tak, jak odchudzamy się, jeżeli nie widzimy efekty w miesiąc, to ach, to nie ma sensu, tak? A jest to długofalowe, bo też może być takie pragnienie. Gdy chcemy osiągnąć sukces na przykład zawodowy i myśleliśmy, że w ciągu 3 miesięcy dostaniemy awans, bo robiliśmy wszystko i to gdzieś tam jest w odłożeniu, to przestajemy się starać, no bo po co? Czyli popracować nad tym, tutaj unikać tak zwanych nawyków, powtarzalności, bo to gdzieś tam jest tym czynnikiem, który powoduje to, że nie do końca to się realizuje. Macie na to wpływ i jak najbardziej warto to w sobie też zmieniać, tak? I na jaki będzie tutaj ostateczny rezultat? Ostateczny rezultat jest koło fortuny. Koło fortuny może mówić, że jeżeli będziecie szli według wskazówek tutaj, to macie ogromną szansę zrealizować swoje marzenie i swoje pragnienie. Koło fortuny też nie mówi czasu, a mówi o zdarzeniach, czyli poprzez zdarzeniowość. Jeżeli będziecie szli według tutaj właśnie tych wskazówek, według tych podpowiedzi, według tych informacji, to jak najbardziej będzie Wam to tutaj dane. Macie tutaj runę, która mówi o inspiracji, także inspiruj się i działaj. Zatem tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że to będziecie widzieć, bo widzę, że mi się tutaj to ucięło w kamerze, bo skupiłam się na tym, co chcę Wam przekazać. Tu jest właśnie karta diabła. Zatem te osoby, które wybrały grupę pierwszą kart, to mogą zrobić. Reasumując, popracować nad temperamentem. Nie bądźcie w gorącej wodzie kąpani, tak? Jeżeli coś wymaga długofalowego działania, zastanówcie się, czy naprawdę nie warto już teraz zacząć, bo gdybyście tego nie zaniechali, to już być może to długofalowo by się realizowało, tak? Popracować nad swoim temperamentem. Również może tutaj być informacja, że macie kogoś w otoczeniu, kto może Wam w tym pomóc, uwolnić się od powtarzalności nawyków, uwiązania tutaj, ale również karta diabła, podpowiem Wam, mówię o tym, że jeżeli Wasz sukces, Wasze marzenie zależy od kogoś bądź czegoś, to należy się z takiej myśli wyswobodzić. Co innego jest, gdy Wam ktoś może pomóc, ale nie uzależniać od pomocy kogoś swojego marzenia, pragnienia. Bardzo ważna informacja. Jeżeli się będziecie trzymać wskazówek, jak najbardziej. I tutaj macie runę, która mówi o tym, żebyście się inspirowali. Zatem tak to wygląda. Dobrze, no to mamy tą pierwszą grupę kart, nazwijmy to zakończoną, tak? Druga grupa kart, która się tutaj zarysowała dla Was i te osoby, które wybrały drugą grupę kart, to też będą mogły realizować swoje marzenia poprzez jakie działania. Pierwsza karta, siódemka mieczy. No właśnie, czasem sami siebie oszukujecie, być może usprawiedliwiacie pewne działania, a czasem być może nie definiujecie swoich marzeń, być może nie macie określonego jeszcze sprecyzowanego celu, taki, który naprawdę da Wam szczęście. Jest wielu ludzi na świecie żyje, którzy tak naprawdę nie wiedzą, co im przyniesie szczęście. Oni nie wiedzą jeszcze, czego chcą, ale czasem w tych marzeniach gdzieś tam przy realizacji chcą zmierzać na skróty, bądź troszeczkę siebie oszukują na tej zasadzie. Siódemka mieczy również mówi o tym, żeby nie żyć czyimś życiem, czyli żeby Twoje marzenie nie było marzeniem przyjaciela, przyjaciółki, koleżanki i tak dalej, i tak dalej. To jest ważne. To z czym masz jakby też problem i to gdzieś tam też się, no właśnie, nie umiesz się uwolnić od pewnych historii. Karta tutaj odrodzenia również mówi o zbyt dużym poczuciu odpowiedzialności i bardzo często ta karta, jeżeli mówimy o właśnie marzeniach, pragnieniach, realizacji swoich marzeń, mówi o tym, że tak jakbyście więcej Wam zależało na tym, żeby ktoś był szczęśliwy niż wy, więcej zrobicie dla kogoś niż dla siebie, tak? Karta też odpuśćcie, pozwólcie sobie na to, aby móc realizować to swoje marzenie, pragnienie i wcale to nie musi być z poczuciem winy realizowane, tak? I tutaj to, co możesz zrobić, na co masz wpływ. No i rycerz buław. Rycerz buław, zabierz swoje zabawki i zmierzaj jak najbardziej w innym kierunku. Działaj aktywnie, masz do tego zupełne prawo. Działaj, ruszaj do przodu i zmień perspektywę, zmień tutaj czasem nawet i miejsce, bo być może energetyka danego miejsca, w którym aktualnie jesteś, nie pozwala Ci na to, aby realizować Twojego właśnie marzenia czy też pragnienia, tak? Jakie środki do tego musisz przedsięwziąć, żeby to się realizowało? Trójka buław. Trójka buław mówi o poszerzaniu horyzontów, trójka buław mówi o tym, jak trzeba to wyjedź, jak trzeba to idź w podróż, jedź w podróż. Rycerz buław też mówi o podróżach, o przemieszczaniu się i tutaj też poszerzaj horyzonty, zbadaj temat, zbadaj grunt odnośnie tego, że być może nie wiesz, czy czego jeszcze gdzieś tam, co ci da szczęście, bo jest wiele osób takich, ale też pozbądź się tego być może na siebie nałożonego poczucia winy w historiach takich, które mówią o tym, że chciałbym, chciałabym realizować swoje pragnienia. Poszerzaj horyzonty, badaj, spróbuj. To może być metoda i prób i błędów. Jeżeli nie wiesz, czy gdzieś tam ta praca da Ci satysfakcję, to działanie da Ci szczęście, spotkanie z taką grupą ludzi, próbuj, próbuj, poszerzaj horyzonty. I gdy gdzieś tam będziesz te działania realizował, zobaczcie, jaka jest piękna karta na końcu, cesarzowa. Cierpliwość, określenie się. Cesarzowa wie, czego chce. To jest konkretna kobieta. Ona gdzieś tam już pewne ziarno zasiała i będzie czerpała z niego jakby plony po stosownym czasie. Zatem wy też, jeśli się określicie, pozbędziecie się jakiegoś balastu, który na sobie właśnie macie, będziecie aktywnie działać, poszerzać horyzonty, nie bójcie się próbować, to wtedy też będziecie spełniać swoje swoje marzenia. Macie tutaj, kochani, runę, która może wnosić o tym, że to jest popracuj nad realizacją marzeń, tak? Jest to runa Petro. Zatem możecie jak najbardziej realizować swoje marzenia. To jest tak zwane słowo klucz, którym gdzieś tam możecie się pomóc, ale również gdzieś tam ta runa może Wam towarzyszyć, kochani. Zatem śmiało, śmiało, śmiało. Dobrze, no to tutaj jest kolejna grupa kart, trzecia, ostatnia. Tutaj też wyciągnę tą runę jako ostatnią na koniec. I pierwsza karta mówi to, jakimi jesteście tutaj osobami, tak? Przyczyna całej tej jakby sytuacji, a pokazuje to, nad czym warto, żebyście popracowali. Po pierwsze, giermek kielichów. Giermek kielichów mówi o czym? O tym, że gdzieś tam, abyście w realizacji swoich marzeń nie czuli się gorsi, żebyście nie poprzez swoje jakieś lęki, obawy, kompleksy nie zatrzymali swoich działań ku realizacji marzeń, pragnień. Giermek kielichów bardzo często mówi o tym, że ja czuję się gorszy, gorsza od innych, czuję się niedowartościowany, taki trochę, nazwijmy to, jakby mi czegoś brakowało, że nad tym też trzeba popracować, tak? Karta śmierci mówi, że trzeba przejść transformację. Potrzebujecie transformacji i zamknięcie pewnych drzwi, które jeszcze nie zostały domknięte, czyli poprzez własną decyzję jak najbardziej. Karta śmierci jest też, może mówić o tym, że wielokrotnie przed Wami zamknięto drzwi, dlatego też Wy tak się czujecie dzisiaj, a nie inaczej. To, co możesz zrobić, na co masz wpływ. Piątka buław, możesz się śmiało rozpychać łokciami. Możesz powalczyć, możesz pokazać, że potrafisz jak najbardziej. I masz wszelkie możliwości, predyspozycje do tego, aby być tą osobą, która zawalczy i wygra, jak najbardziej. Zatem rozpychaj się łokciami, tak? W całej tej sytuacji. Jakie przedsięwzięcia? Rusz do przodu również. Zacznij swoją podróż ku realizacji marzeń, pragnień. Karta Rydwana również może wnosić to, jeżeli potrzebujesz nawet gdzieś wyjechać, podróży, być może środka transportu, żeby gdzieś tam realizować swoje marzenia, bo każdy z nas ma inne marzenie. Środek transportu może mówić, że chcesz podróżować, chciałbyś mieć jakiś samochód marzeń na dzień dzisiejszy, chciałbyś podróżować, chciałabyś podróżować, chciałabyś być w ciągłym ruchu, być może chciałabyś w jakiś tam sposób Tutaj realizować swoje marzenia poprzez aktywne właśnie działania. I karta Rydwana też o tym mówi. Karta Rydwana też mówi o kwestiach sportowych, kwestiach szeroko pojętej techniki również tutaj i to też może mówić, że to Ci w tym tutaj jak najbardziej pomoże, co możesz zrobić. Tutaj to, co możesz zrobić, rozpychaj się, jak najbardziej pokaż siebie, bo możesz, jak najbardziej tak. I karta, no zobaczcie, dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów może mówić o tym, że uzyskujecie to swoje pragnienie jako cel finalny tutaj realizacji marzeń i pragnień. Tutaj są podróże. Dla jednych może to być, chciałabym mieć, moim marzeniem jest mieć stabilną, szczęśliwą rodzinę na przykład, tak? Moim pragnieniem jest zbudowanie pięknego domu, w którym będzie miłość. Moim marzeniem jest na przykład realizowanie siebie na przykład w pomocy rodzinom. No różne historie się tutaj też mogą otworzyć. W każdym razie, jeżeli uwierzysz w siebie, nie będziesz się czuła gorszy, gorsza, to jak najbardziej będziesz mogła realizować swoje właśnie tutaj pragnienia, tak? Jeżeli ktoś zamknął wielokrotnie przed tobą drzwi, to nic, nie drzwiami, to oknem wejdź. Ale również warto, żebyś Ty przeszła, przeszedł transformację, tak? Rozpychaj się łokciami, idź do przodu, a cel zostanie osiągnięty. Runa dla Ciebie jest tutaj runa Raido, jest to droga. Spora droga przed Tobą, ale jak najbardziej ją będziesz mogła, będziesz mógł kroczyć tą drogą do celu właśnie tejże realizacji marzeń i pragnień. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Mam nadzieję, że te informacje będą z Wami rezonowały, będą spójne i gdzieś tam identyfikujecie się z tymi tutaj przekazami, które właśnie Wam podpowiedziałam. Wprowadziłam troszeczkę runy tutaj. Runy są ze mną od jakiegoś czasu. Ja gdzieś tam z nimi nie idę w kierunku, nie wiem, wróżenia z run. Mam w swoim otoczeniu świetną runistkę, która gdy robiłam właśnie na tak zwane talizmany, czy to w bransoletce, czy to właśnie na łańcuszku, to ona mi tworzyła też skrypty i to ona mi podpowiedziała a właśnie znaczenia, te słowa klucze, które mogą również i Wam pomóc. A zatem jak najbardziej. Pamiętajcie też o tym, że runy są bardzo, bardzo silne i nie można łączyć ich z innymi talizmanami, bo one mają bardzo, bardzo silne znaczenia. Dlatego też ja w jakiś tam sposób nie czuję się na tyle gdzieś tam stabilnie z runami, żeby wychodzić z nimi w tak zwany świat, czyli wróżenie z run i jakby Tego typu działania. Wspieram się, zawsze mam ten parasol ochronny kimś i nie będę tego ukrywała. I słowa klucze również są uzyskane od tej runistki, która mi jak najbardziej tutaj pomaga w tym, abym jakiegoś głupstwa po prostu nie zrobiła. Zatem mam nadzieję, że Wam ten filmik się spodoba, że gdzieś tam to pomoże, choć w takim minimalnym stopniu, abyście Wy mogli zrobić ten pierwszy, ale nie ostatni krok do tego, aby Wasze pragnienia, marzenia zaczęły się realizować kroczek po kroczku. Za dzisiaj Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Całuję. Pa, pa!